Jesienią i zimą leszcze nie zawsze schodzą do portów czy zatok. Często pozostają w rzece, wybierając spokojniejsze rejony pomiędzy główkami, gdzie nurt wciąż nanosi pokarm. To tam możemy je skutecznie łowić bolonką lub batem, używając odpowiednio dociążonego zestawu. Klucz to stabilność. Zmienny nurt potrafi zatapiać spławik i kołysać przynętą, a leszcz tego nie lubi. Dlatego stosujemy ciężki zestaw z bombką o grubej antence, najlepiej od 5 gramów w górę. Jego zadaniem jest przebić się przez wiry i utrzymać spławik stabilnie w jednym miejscu. Zestaw układamy tak, by jego dolna część leżała na dnie. Blisko dna umieszczamy główne obciążenie, a poniżej 30 do 40 cm żyłki, śrucinę sygnalizacyjną i 30 cm przyponu. Dzięki temu przynęta pozostaje nieruchoma, dokładnie tak, jak leszcze tego oczekują. Do bata stosujemy żyłkę główną 0,16 mm, do bolonki 0,14, przypon 0,12 mm, a haczyk dopasowujemy do przynęty, pęczka ochotki lub czerwonego robaka. Zestaw nie musi być skomplikowany. Liczy się precyzyjne ułożenie, cierpliwość i lekkie nęcenie. To połączenie daje realną szansę na spotkanie z dużym zimowym leszczem.